Dzień dobry, nazywam się Agata Wiatrowska i to jest mój podcast Z Wiatrem w grzywie, w którym opowiadam o rozwoju i o tym, co on może wnieść w Twojej codzienności. W dzisiejszym podcaście chciałam przybliżyć ideę czarnych i białych snów. I to jest taka bardzo ładna nazwa na taki sposób funkcjonowania czy rodzaj reagowania na rzeczywistość, którą jakby w mniejszym lub większym stopniu dotyka każdego. I w taki mniej piękny sposób jest to nazywane po prostu idealizacją i dewaluacją. I chcę pokazać, jak to są w ogóle dosyć naturalne mechanizmy obronne, jak one wpływają na kształtowanie się relacji, kształtowanie się stosunku do siebie i jak czasami zabierają nas naprawdę na mało przyjemny rollercoaster. Najpierw opowiem o tym właśnie takim modelu czarnych i białych snów, bo to najłatwiej sobie wyobrazić. Jednym z takich sytuacji, w których właśnie idea czarnych i białych snów ma zastosowanie i potrafi wystąpić, są bliskie relacje, czyli moment, kiedy się poznaje swojego partnera, partnerkę i w tym momencie właściwie chciałam powiedzieć, że czasami, tak żeby nie mówić, że zawsze, <laughs> ale bardzo często właśnie jest ten proces białych snów, czyli takiego stosunku, w którym widzimy same zalety, nie widzimy wad, w którym każdy gest, każde działanie, każde zachowanie jest widziane przez tak zwane różowe okulary. I na to możemy właśnie spojrzeć jak na taki biały sen. Widzimy tylko dobre strony. I teraz to różnie bywa i różnie się przekształca u różnych osób, ale czasami, po czasami jednym wydarzeniu, czasami to jest kwestia czasu, następuje przeskoczenie na tak zwane czarne sny. I to jest moment, w którym tą samą osobę, często przy tych samych zachowaniach, widzimy, no, że tak powiem, przez dosyć przyczernione i brudne okulary. Czyli wady, wtedy się pojawia też myślenie, jak ja mogłam w ogóle tego wcześniej nie widzieć, ale tak jak cechą białych snów jest takie nadmierne pozytywne widzenie, tak cechą czarnych snów jest nadmierne negatywne widzenie. I im bardziej ta huśtawka między czarnymi a białymi snami, czyli między idealizacją a dewaluacją jest rozhuśtana, czyli im większa była idealizacja, tym większa potencjalnie może być dewaluacja, czyli spadek w dół, tym większe koszty, tym większe konflikty, tym trudniej w ogóle jest taką relację uspokoić, ale też tym trudniej jest o to, co powinno nastąpić w zdrowej relacji, czyli urealnienie, czyli wyciszenie tej huśtawki między czarnymi a białymi snami, a urealnienie tego, a jak właściwie jest, jak mi jest z tym, że jest jak jest. Ja natomiast chcę o tych dwóch mechanizmach opowiedzieć dużo szerzej, bo tak jak na przykładzie relacji jest łatwo je sobie wyobrazić, dlatego też od tego zaczęłam, bo każdy ma jakieś doświadczenie, w którym odegrał się ten scenariusz i łatwo go sobie czasami przywołać. Natomiast to, co się dzieje w psychice, która właśnie dąży do idealizacji, a później dewaluuje, może się pojawić w dużo większej ilości miejsc niż tylko bliska relacja. I chcę to trochę przybliżyć w ogóle, co z tego wynika, jak to może się przejawiać, z takim celem, żeby zacząć u siebie to zauważać, bo też, no, jak jest wiadome, jak już jest trochę świadomości w jakimś obszarze, to mamy możliwość właśnie jakiegoś manewru. Teraz troszeczkę jeszcze wracając, co to jest w ogóle ta idealizacja, czyli ten biały sen, a co to jest dewaluacja, czyli czarny sen. To są mechanizmy obronne. Wiele osób je w mniejszym czy większym stopniu rozwija w sobie i generalnie chodzi w nich o to, że w idealizacji jest trochę taki mechanizm, że im bardziej świat wydaje się zagrażający, w jakiś taki sposób widzę go jako niedostateczny, jako nie taki, jaki powinien być, czyli świat i to, jak on jest skonstruowany, mi zagraża jakoś wewnętrznie, tym będę mieć większą skłonność do idealizacji. No, czyli tutaj wracając do tego partnera, im bardziej potencjalnie będę widzieć, że tego partnera to tak trzeba wybrać i oni są tacy straszni i w ogóle no nie wiadomo, co tutaj od nich mnie może spotkać, tym <laughs> większe ryzyko jest potencjalnie, że tego, co go spotkam, to go zidealizuję, czyli uwaga, nie zobaczę, jaki jest. Ten mechanizm powstaje w relacji, w jakichś pierwszych, pierwotnych, takich rodzinnych, opiekuńczych y, sytuacjach i on ma chronić, on też ma pozwolić psychice wytrzymać trochę, można powiedzieć trochę trudniejsze relacje, więc on ma sens i on w jakimś takim odrobinie dobrze robi. To nie chodzi o to, żeby teraz w ogóle nie mieć ani krzty w żadnym momencie idealizacji, bo czasami to jest dobra energia na jakiś start, na jakiś rozpęd. Chodzi bardziej o to, żeby to nie miało takiej amplitudy jak rollercoaster. Niech to będą pagórki jak w Bieszczadach. Bardziej, które zmierzają do urealnienia, a nie rollercoaster, który jest po prostu rozhuśtaną, jakby tutaj można powiedzieć, grą psychiczną.
Z kolei dewaluacja ma troszeczkę jakby inne, można powiedzieć, źródło, aczkolwiek występuje w takim tandemie. To są współistniejące mechanizmy i dewaluacja troszeczkę chroni taką obronę, znaczy poczucie własnej wartości. Im bardziej mam je potencjalnie zagrożone, i oczywiście nie ogólnie, ale może być w jakimś jednym z obszarów, tym bardziej mogę sięgać do umniejszania komuś lub w ogóle temu, co nas otacza, czy innym ludziom, żeby właśnie ochronić te zagrożone części siebie. Natomiast w takich, powiedzmy, relacyjnych rzeczach to często wygląda tak, że najpierw jest idealizacja, czyli najpierw widzę w jakichś superlatywach kogoś, coś, a później dewaluuję, że jednak to coś, ten ktoś nie sprostał tym moim oczekiwaniom i czuję się jakby rozczarowana, smutna i różne jakby tutaj uczucia mogą temu towarzyszyć, ale w jednym i w drugim mechanizmie nie widzę tego, jak jest. To je łączy. I teraz w jakich one obszarach w ogóle mogą występować? No, czyli tu mówiłam o bliskich relacjach, czyli z partnerami. To jest bardzo częste miejsce, gdzie to jest. I związki potrafią nie przetrzymywać tego okresu dewaluacji, bo jeśli idealizacja była bardzo mocna, to dewaluacja jest też bardzo mocna. I to jest naprawdę widzenie drugiej osoby już w oderwaniu od faktów. Psychika się potrafi bardzo mocno nakręcić w drobnych rzeczach, widzieć coś bardzo negatywnego i no to jest jak taki spadek czasami studnią w dół, więc jest to gra taka psychiczna, która jest dosyć zagrażająca dla związku, ale równie dobrze można to stosować do siebie, czyli można swoje zachowania w jakichś sytuacjach, na przykład kiedy się, nie wiem, czegoś nowego uczymy, idealizować, czyli oj, jak mi super coś poszło. Znowu, to nie chodzi o to, że ja nie mogę uznać, że coś mi fajnie poszło. Mówimy o nadmiarowym robieniu tego. Tak? Jakby, czyli mówię, że mi bardzo dobrze poszło, choć gdybym się tak temu przyjrzała, to poszło mi tak se. I znowu tu mamy tak samo rollercoaster, czyli w momencie, kiedy ten mechanizm obronny przestanie działać albo właśnie spotka się z twardą rzeczywistością albo z jakąś informacją zwrotną z zewnątrz, mogę wpaść w też znowu nieadekwatną dewaluację. Czyli mogę poczuć, no tak, no ja się do niczego nie nadaję. Właściwie no nie wyszło mi to. I jest taki wewnętrzny rollercoaster, który właśnie można powiedzieć, że on się rozpędza tym bardziej, im większa jest idealizacja, tym większa będzie dewaluacja.
Ale też taką, takim obszarem, gdzie widzę, że bardzo dużo jest tych jakby jakości, są wszelkiego rodzaju takie relacje mentorskie, rozwojowe, czyli kiedy jedna osoba się od drugiej uczy, zwłaszcza jeśli to trwa dłużej, to może właśnie dokładnie dochodzić do takiej zależności, czyli na początku ja kogoś idealizuję, on mi się wydaje rozwiązaniem wszystkich moich trosk, jakby otworzy tutaj drogę do świetlistej przyszłości i w momencie, kiedy, a umówmy się, w każdym uczeniu się taki moment jest, okazuje się, że są pewne trudności, że coś nie idzie, no nie jest tak, jak mi się wydawało, że będzie. Ta osoba, jakby tu w cudzysłowie mówię, nie dostarcza tego, co mi się wydawało, nie dostarcza tego, co w moim wyidealizowanym widzeniu jej się wydawało, że ma dostarczyć, to wtedy zaczynam ją dewaluować. I często to, czego uczy. Tak? Czyli jednak, no nie, to nie było takie. To nie dało mi takich efektów. Nie, ona jednak jest trochę do bani. Albo bardzo do bani. I ja tutaj mam taki jeden osobisty przykład, kiedy uczyłam się od jednej z osób, która była no, dużą taką znaną ekspertką w jednej z dziedzin i byłam na jakimś szkoleniu, właśnie takim na żywo u niej. I to było, to był obszar rozwojowo-terapeutyczny, też można powiedzieć związany z duchowością, no takie top of the top. No i w przerwie tego otóż warsztatu ta osoba, która go prowadziła, siedziała sobie na takim ganeczku, rzucała kurwami i paliła papierosy. I ja miałam wtedy chyba dwadzieścia pięć lat i byłam ukąpana w ogóle w idealizowaniu wielu moich mentorów, co czasami nawet na dobre wyszło, ale do tej pory pamiętam tę druzgoczącą odczucie, jak ja zobaczyłam właśnie tę osobę klnącą i palącą papierosy, bo nijak nie mogłam pogodzić w sobie tego, że ktoś właśnie, nie wiem, tutaj jest mentorem, uczy innych, zajmuje się rozwojem, terapią i o zgroza duchowością i klnie i pali. No nie, przecież ludzie powinni być idealni i nie mieć żadnej rysy. Teraz trochę mi się śmiać chce z tego, że tak miałam, ale to była właśnie esencja idealizacji, która oczywiście nie przeszła real checku. Jakby w takim sensie nie przeszkodziło mi to w idealizowaniu dalszym, to mi dużo dłużej zajęło z tą osobą, żeby ją urealnić, ale na szczęście mi się to udało, czyli ją urealniłam, a nie zdewaluowałam, bo teraz gdybym poszła w tym kierunku, że no ale jak to ktoś pali i klnie? Nie, to w ogóle znaczy, metoda odpada, osoba odpada i pójdę i będę gadać na mieście, że jest B. No nie, to by była dewaluacja. Urealnienie polegało na tym, że po pierwsze do mnie dotarło, że to nie ma żadnego związku.
Że życie jest dużo bardziej skomplikowane niż ja bym na tamtym etapie od siebie czy od innych też oczekiwała. I potrafiłam nawiązać relację z tą osobą w jej, i teraz się śmieję, bo to matematycznie zabrzmi, nie wiem, osiemdziesięciopięcioprocentowej wartości dla mnie jakby wewnętrznie, tak? Jeśli gdzieś te piętnaście procent było czegoś, co ja bym zrobiła inaczej, ja bym zrobiła inaczej, przynajmniej wtedy, to nie oznacza, że ja nie mogę się dalej uczyć w tej dziedzinie, w której ta osoba jest specjalistką. Ale to było dla mnie bardzo trudne, żeby nie, nie powiedzieć piorunujące doświadczenie. Teraz to często też doświadczam z drugiej strony, czyli właśnie osób, które słyszą o tym, co osiągają inni na warsztatach. Czasami to powieści mają charakter takich właśnie prawie cudów, ktoś zmienia swoje życie, że ktoś sięga po więcej. I ja tak samo muszę się zmierzać z tym, że jest unosząca się, tak, w niektórych relacjach taka idealizacja. Też czasami właśnie od osób, które się zajmują facylitacją programów z końmi, że jest jakby nierealne w moim odczuciu, jakby oczekiwanie tego, co, nie wiem, ta metoda, czy ja mogę dostarczyć, co nadal po prostu się mieści w zwykłym ludzkiej wymianie, tak, między kimś, kto coś umie i kimś innym, kto się czegoś chce nauczyć. Nie ma i nie powinno to mieć znamion, nie wiem, użyję tu słowa boskich, czy a la guru, czy coś w tym sensie. Wszystkie te odcienie, jeśli się pojawiają, i to nie tylko czy w stosunku do mnie, ale czy do metody, mają właśnie elementy idealizacji, czyli jakiegoś marzenia o metodzie doskonałej, o osobie doskonałej, która przyjdzie i rozwiąże wszystkie troski. I wtedy jest bardzo trudno, gdy tak się nie dzieje. A tak się nie będzie działo. Nie ma takiej możliwości, żeby jakby ktokolwiek odpowiedział na potrzeby wykreowane z tego mechanizmu obronnego, idealizacji, bo to jest marzenie o czymś nierealnym. I tu jest taki trochę mały off-topic, ale to oczywiście też często zahacza o relacje właśnie z rodzicami i wszystkie no, jakieś niedoskonałości czy nieadekwatności, które się w tamtej relacji mogły pojawiać, które mogą też powodować, że istnieje te marzenie o relacji idealnej, która by niejako miała być przedłużeniem no, tego ojcowskiego czy matczynego ciepła.
Ale to, co jest też dla mnie bardzo ciekawe i to obserwuję i u siebie, i u innych, to jest właśnie jakby używanie tego mechanizmu, często oczywiście nieświadomie, do świata w ogóle, do świata ogólnie, czy do świata idei. I to może być na takiej zasadzie, że nie wiem, jest idea koni trzymanych wolnowybiegowo i to jest ta dobra idea, a teraz idea trzymania koni w boksach to będzie ta zła idea lub jakkolwiek inny obszar, który weźmiemy. I, i tu trochę dynamika jest trochę inna, bo ona się nie odbywa w stosunku, chociaż czasami jest do jednej osoby, ale częściej jest po prostu do różnych osób, ale jedna grupa ludzi, która tą ideę, powiedzmy, promuje, jest ta dobra, czyli mamy wokół niej białe sny, czyli będziemy widzieć, że to jest najlepszy wybór, że rozwiązuje wszystkie problemy, że pewne sytuacje nie mają prawa wystąpić, jeśli to wybierzemy. Czyli znowu no świat idealny. A inna grupa ludzi, która wybiera inaczej, no to ją dla odmiany dewaluujemy. Czyli mówimy, no tak, to nie dba odpowiednio, tu jeśli będziemy mówić o konie, albo no robi źle po prostu, w skrócie. Czyli dzielimy świat na tych, tak? Czyli mamy tych w białym śnie i to dotyczyć może tysiące różnych rzeczy i mamy tych w czarnym śnie. I o tyle to jest trudne, że w tych sytuacjach związanych z ideami bardzo trudno o real. Bo jak się nie jest blisko danej idei, czyli po prostu eksperymentalnego sprawdzania, jak to jest, jak ta idea się urealnia w świecie, no to nie będąc w nią zaangażowanym zwłaszcza, nie będąc blisko, można bardzo też ulegać po prostu manipulacji. No i wtedy te czarne i, i białe sny na zmianę się przeplatają, nie robiąc nikomu dobrze. Właśnie, jakie są koszty w ogóle tych mechanizmów obronnych? Bo one oczywiście są mechanizmami obronnymi, czyli jakąś tam taką część, która no, chciała się ochronić, czy potencjalnie czuje, że mogła być zraniona, one chronią, ale koszt jest potężny. Po pierwsze, ta część, która jest chroniona, nie jest właściwie zadbana, bo ani do końca nikt jej nie wysłuchał, ona jest po prostu obroniona, tak jakby ją zamknąć w jakimś pokoju i nikt jej krzywdy niby nie zrobi, ale ona jest tam sama, bez możliwości i rozwoju, i przekształcania, i transformacji. Więc to wcale nie jest takie dobre. Po drugie jest właśnie jest ta emocjonalna huśtawka, czyli przeskakiwanie z białych do czarnych snów, czy ich nawet sobie pielęgnowanie, tu są ci dobrzy, a tam są ci źli. To jest wewnętrzny, zupełnie niepotrzebny koszt, który kosztuje. To trzeba zasilić.
Każdy potencjalny konflikt wewnętrzny trzeba nieźle zasilić i później jakby jest czasami zdziwienie u pewnych osób, że im brakuje energii na coś, a ta energia idzie na utrzymywanie status quo pewnych wewnętrznych konfliktów. No ale to można powiedzieć, no ale to dlaczego my tak nie porzucimy tych mechanizmów obronnych? I ktoś by powiedział, no bo one się wykształciły w dzieciństwie, to nie jest takie proste, co oczywiście jest też po części prawdą, ale ja mam wrażenie też, że one dają cały czas bardzo wymierne korzyści dla innych części psychicznych, czyli dla tej, która tam jest chroniona, to niekoniecznie, bo ona się nie może rozwinąć. Jest też ta część, która jest ciągle w napięciu w związku z tym, ale są części, którym jest bardzo przyjemnie, jak one mogą idealizować. Bo czymże jest idealizacja? To jest przekonaniem wewnętrznym, że istnieje źródło, i to nieważne, czy w partnerze, czy w świecie, czy w mentorze, czy w idei, źródło odpowiedzi, które poradzi sobie ze wszystkim, z czym mi jest trudno. Źródło odpowiedzi na moje wszystkie wewnętrzne pytania. Źródło na moją wewnętrzną niewygodę. Źródło doskonałej miłości. Przekształcanie kawałka idealizacji jest miejscem, w którym się porzuca te marzenie. Jest miejscem, w którym widzę, że ono jest nierealne. Jest miejscem, w którym porzucam ten psychiczny haj, który daje mi wiara w takie rzeczy. Co z tym robić? W miejscach, w których czuję, że może dotyczyć mnie idealizacja lub dewaluacja, potrzebna jest po prostu taka rozwojowa uważność. Rozmowa o tym ze sobą, z innymi, urealnianie tego. I teraz uwaga, to może nie być prosty proces, ponieważ ta energia psychiczna mechanizmów obronnych jest bardzo silna. Czasami w ogóle trudno z nią coś zrobić samodzielnie, właśnie dlatego, że jest w niej tyle energii. Pierwszym krokiem to jest zauważenie, że to się dzieje, a drugim krokiem będzie znalezienie przestrzeni, w której mogę spróbować zrobić taki reality check, czyli właśnie jakiś krok ku urealnieniu tego miejsca. Możecie też mieć takie pytanie, co robić, kiedy się samemu doświadcza, czyli ktoś was idealizuje lub dewaluuje, albo może jeszcze nie dewaluuje, ale zaraz będzie. <laughs> Bo jeśli ktoś idealizuje, to zaraz będzie dewaluował. To jest po prostu jak, można powiedzieć, taki kijek, który z jednej strony ma serduszko, a z drugiej strony ostrze. Na początku ktoś z serduszkiem, czekoladowym, pysznym, ale jeśli energia przestanie zasilać idealizację, to odwróci kijaczek na ostrze.
Robota jest ta sama do zrobienia. Pierwsze bym powiedziała, nie cieszyć się serduszkiem. Jeśli to można wyczuć, nie zawsze oczywiście, ale częściowo, że ktoś nas idealizuje i ważne jest, żeby temu nie ulegać. Bym powiedziała trochę metaforycznie, pozwolić sobie przeklnąć i zapalić papierosa w okolicy tej osoby. W cudzysłowiu, tak? Cokolwiek to jest. Ale zrobienie czegoś, co zob- pozwoli zobaczyć tej osobie też was po prostu człowieka. Jeśli nawet nie ma pomysłu na to, jak rozbić tego typu mechanizm obronny lub właśnie projekcję tej idealizacji, to przynajmniej nie podsycać. Jak już kijek się przewróci z serduszka na ostrze, to tu najważniejsze jest urealniać. W zależności od tego, czego to będzie dotyczyło, komunikacji, powrót do tego, co pozwala wyciszać wszystkie konflikty, czyli fakty, dialog, urealnianie oczekiwań wzajemnych. To, co jest światełkiem w tunelu po wyciszeniu tych procesów idealizacji, dewaluacji i strząchnięciu ich z siebie, to jest przede wszystkim właśnie kontakt z realem, który umożliwia dobre działanie, w którym jest fajny wpływ. I to właśnie otwiera krainę możliwości. Ani w idealizacji, ani w dewaluacji nie będzie docelowo mocy. Tam siła życiowa idzie w podtrzymywanie obrazów, których nie ma, a nie w to, żeby stworzyć coś, co jest i żyje i tętni życiem. Cokolwiek to jest, czegokolwiek to może dotyczyć. Czy relacji, czy idei, czy jej jakby ekspresji w życiu. I to na tyle w tym dosyć zaawansowanym, trudnym i zniuansowanym temacie. Ale mam nadzieję, że jako ziarenko powagi, ale też ziarenko takiego klaru poznawczego, jak na to można patrzeć, zasiałam, jak zawsze. Jak masz ochotę, napisz, podziel się komentarzem, jak to siadło, jak to rezonowało, jak to wylądowało u ciebie. Dziękuję za wszystkie kawy, za co były i za te, co będą, za ten gest dzielenia się, ale też dziękuję za mówienie o tym podcaście dalej, za to, że się nim dzielicie z innymi, że wysyłacie go komuś i mówicie, masz, posłuchaj, może ci to pomoże. To tka tą sieć, którą wysyłam do Was dalej. Dzięki bardzo, do usłyszenia ponownie. Pa!